Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round.
Czy zastanawiałeś się, zastanawiałaś się, dlaczego ci DevOpsi tak dużo zarabiają? To wideo chciałbym poświęcić właśnie temu zjawisku, jakim jest dość duże, jakim są dość duże pensje DevOps. Dlaczego tak się dzieje i jakie są powody? No i co możemy z tym zrobić? Czy to jest dobre, czy może coś tutaj nie gra? I zacznę może od pierwszego nurtującego pytania. A to pytanie to, co to w ogóle znaczy dużo? Bo dużo jest pojęciem względnym, tak? Dla jednych może być to kilka tysięcy złotych, dla innych kilkanaście, kilkadziesiąt. No i zastanówmy się, co to znaczy dużo, czy żebyśmy mieli świadomość, bo być może niektórzy mają jakieś mylne wyobrażenia, więc zejdźmy trochę i posłużmy się jakimiś konkretami. Będę tutaj mówić o rynku polskim. Film jest nagrywany po polsku, ja mieszkam w Polsce, pracuję zresztą dla firmy polskiej, mam klientów w Polsce, szkole w ogóle też w Polsce, więc tutaj w Polsce no, sprawa wygląda tak, że zgodnie ze statystykami Głównego Urzędu Statystycznego średnia pensja w Polsce to jest niecałe 6 tysięcy, czyli to jest 5800 z kawałkiem, ale to jest pensja brutto, jest to średnia, więc jeśli mamy prezesów zarabiających po kilkaset tysięcy albo kilka milionów złotych, to oczywiście to znacząco podwyższa tą średnią. Tak czy siak, to jest 5800 brutto, gdzie netto już nie chcę tego liczyć, to są 4 coś. Podczas gdy no, stawki DevOps są jednymi z najwyższych w IT. A dlaczego są jednymi z najwyższych, będę za chwilę mówić, ale posłużmy się tutaj chociażby dowolnymi portalami z ogłoszeniami o pracę, które publikują przynajmniej widełki, jeśli chodzi o stawki. I te już no, na niektórych i również na mnie, jak patrzę, jak to rośnie, robią wrażenie. Nie trudno bowiem teraz o stawki na stanowiskach DevOps, DevOps Engineer, nie musi to być coś wypasionego. I przede wszystkim chciałbym tutaj bardzo mocno podkreślić, mówimy o stanowiskach specjalistów, gdzie jedyną twoją umiejętnością, jaką od ciebie się wymaga, to jest wiedza i jej zaaplikowanie. Więc nie mówię tutaj o menedżerach, dyrektorach, bo to już zupełnie tutaj wkraczamy w inny obszar. Ale jeśli chodzi o specjalistów DevOps, to stawki spokojnie mogą się już zaczynać od 20 czy też nawet 30 tysięcy netto. Mówię tutaj netto, jeśli chodzi o fakturę, bo ze względów podatkowych Często firmy oferują współpracę na zasadzie B2B i tutaj mówię o fakturach netto, czyli przed odliczeniem podatku, nie wiem, czy na ryczałt, czy też na podatek liniowy, czy na zasadach ogólnych. Ale mówię tutaj faktycznie może się wydawać tak, że wszyscy zarabiają nagle 20-30, ale nie trudno nawet, jeśli wkracza się w ten obszar DevOpsowy i najlepiej jak się wyspecjalizowało, to spokojnie stawki typu 15 czy też powyżej 15 tysięcy nie są niczym szczególnym. Oczywiście, jeśli ktoś woli bezpieczeństwo, no to oczywiście jest to kwota ubruttowiona i znowu trzeba dzielić się z państwem, oczywiście, bo tak robimy, ale to już zależy od tego, jak wybierasz. Tak czy siak te stawki robią wrażenie i tutaj możemy się posłużyć właśnie portalami, które nam to przedstawiają. No i nie zapomnijmy o tym, że specjaliści DevOps mają nie tylko owocowe czwartki, piłkarzyki, czy nie wiem, najnowsze PlayStation z VR i tak dalej, ale są przede wszystkim również doposażani w, nie wiem, w MacBooki, czy tam 2-3 monitory. Są konferencje, więc są również benefity pozapłacowe. A dlaczego? Z prostej bardzo przyczyny, bo pracodawcy bardzo chcą zatrzymać takich pracowników, więc poza płacą również przyciągają ich innymi ciekawymi benefitami. Już nie wspomnę o dobrej opiece zdrowotnej, prywatnej, ubezpieczeniu na życie i tak dalej. To naprawdę jest bardzo, bardzo kuszące. Zanim przejdę do omawiania powodów, dla którego DevOpsi zarabiają tak dużo, chciałbym tylko zatrzymać się i powiedzieć, co zmieniła pandemia. Otóż kiedyś, żeby przeskoczyć pewnego rodzaju próg, trzeba było starać się o pracę gdzieś za granicą. I trzeba było wyjeżdżać, nie wiem, do Anglii, wyjeżdżać, nie wiem, nawet do Stanów Zjednoczonych, gdzieś na zachód, do Niemiec. Podczas gdy pandemia przyzwyczaiła pracodawców do tego, że większość prac, już bez jakichś większych obaw, da się wykonywać zdalnie. I tutaj otwierają się olbrzymie możliwości dla nas DevOpsów w Polsce, bo nie musimy wyjeżdżać, tylko stawki również wykraczające poza to, co powiedziałem na początku, poza te 20-30 tysięcy są do osiągnięcia, o ile tylko mamy odpowiednie umiejętności. Więc Możemy to jeszcze bardziej wykorzystać, pracować zdalnie, nie tylko z Polski, z dowolnego w zasadzie miejsca na świecie, zarabiać dobrze, cieszyć się podróżą, ja bardzo lubię podróżowanie, cieszyć się fajnymi opcjami, jakie daje nam właśnie bycie DevOpsem, no i fakt tej pracy zdalnej, no bo pracujemy na technologiach, które nie wymagają częstego kontaktu. Kontakt utrzymujemy głównie przez API z cloudem, Kubernetesem, chociaż ja osobiście uważam, że kontakt ludzki nadal jest i będzie bardzo, bardzo potrzebny. Ale pandemia to zmieniła, praca zdalna jeszcze bardziej wyśrubowała te oferty, które dostają na co dzień nawet DevOpsi. No dobrze, przejdźmy teraz do konkretów, bo pewnie po to tutaj przyszliście. Otóż zacznijmy mówić, mam 5 powodów, zacznijmy o nich mówić, dlaczego, jakie są powody, że te stawki DevOpsowe są tak wysokie. Pierwszym takim namacalnym dla mnie powodem, bardzo oczywistym, jest to, że firmy, organizacje, które potrzebują ludzi od DevOpsu, wiedzą o tym, już się zdążyli nauczyć, że zatrudnianie dobrych ludzi od DevOpsu przynosi olbrzymie korzyści. Dlatego też w firmach nie ma tak dużo ludzi od DevOpsu, jak jest programistów na przykład lub innych ludzi wokoło IT, ale o tym jeszcze powiem. Ale ludzie od DevOpsu, to co zawsze zwracam na to uwagę, są od tego, aby przyspieszyć wdrażanie aplikacji, aby dostarczać dobre środowiska, dobre, bezpieczne, niezawodne środowiska i są tu namacalne dowody. Czasami jest tak, że jeśli wychodzi nowa wersja oprogramowania, to jeśli nie jest dobrze, dobrze prowadzony projekt, to może być różnie. To znaczy istnieje ryzyko, że super fajny feature po prostu nie przypasuje klientom, a DevOpsi, niezależnie od tego, jakie oprogramowanie działa, są w stanie przyspieszyć działanie, zmniejszyć koszty, więc korzyści są olbrzymie i stąd też organizacje pragną, aby te korzyści były u nich wdrożone. Więc to jest taki mój numer jeden i widzę to po tym, jak rozmawiam z różnymi organizacjami, nie tylko w Polsce. Drugi powód to fakt, że DevOps musi, czy też wymagane jest od niego, aby posiadał dużą wiedzę.
dużą wiedzę, jeśli chodzi o ilość obszarów, które musi dotykać. Czyli mowa tutaj na przykład o cloudzie, teraz koniecznym staje się wiedza o Kubernetesie, kontenerach. Jeśli chcemy się specjalizować w DevSecOpsie, to jest też security w cloudzie, czy też poza cloudem. Tego jest olbrzymia masa. I stąd też ludzi, którzy są w stanie, nawet nie cały obszar, nie wszystkie obszary, w których DevOps się specjalizuje, no, wymaga to po pierwsze dużo czasu, żeby taką wiedzę zdobyć, żeby wciąż się też rozwijać w tym, być na bieżąco, bo nie oszukujmy się, to się wciąż zmienia i ile nowych projektów wychodzi, ile nowej wiedzy się dezaktualizuje. To nie jest tak, jak mogliśmy zacząć karierę jako deweloper 10 lat temu, nauczyć się Java, nie wiem, PHP, cokolwiek i używać jej do tej pory. My jako DevOpsi musimy wciąż się uczyć. Dla niektórych to jest, no właśnie, trudne, wymagające. Dla mnie to jest wręcz fascynujące, dlatego w ogóle się tym zajmuję. I stąd też odpowiedni ludzie, którzy chcą, potrafią zdobywać i aktualizować tą wiedzę, są, no właśnie, dobrze wynagradzani. Pochodną tego drugiego punktu jest punkt trzeci, czyli to, że organizacje nierzadko, tak powiem, trochę DevOps nadinterpretowują. To znaczy istnieje wciąż to nieszczęsne pojęcie, że DevOps to jest kultura. Ja jestem już bardziej przeciwny temu, ale wciąż organizacje twierdzą, że jak zatrudnią ludzi od DevOps, to nagle zmieni się kultura. Niestety tak nie będzie. Oczywiście istnieje, ja jestem gorącym, gorącym zwolennikiem tego, że jeśli ułoży się dobrze procesy, jeśli to oprogramowanie, te platformy będą gotowe, żeby wdrażać odpowiednio szybko oprogramowanie, to prędzej czy później musi dojść, bo wypłyną na powierzchnię te wąskie gardła, te elementy, które są powiązane z kulturą. Więc tak czy siak ta kultura będzie się musiała zmieniać, ale często organizacje robią tak zwany digital transformation albo może DevOps transformation i chcą, potrzebują DevOpsów, aby tą transformację kultury wprowadzić. To jest powiązane, ale to nie jest tak, że zatrudni się DevOpsów i nagle ta kultura się zmieni. Więc to też na korzyść, że tak powiem, działa DevOpsów, to, że poszukiwani są ludzie od DevOpsu, aby rozpocząć, aby zainicjalizować tak jakby transformację DevOps. Czwarty punkt to taki prosty punkt wynikający z prawa popytu i podaży. Jest nas po prostu mało i dlatego pracodawcy szukają tych DevOpsów, wyciągają z różnych firm.
Często, zresztą będę nagrywał filmik o tym, jak stać się takim DevOpsem, pokażę ścieżki i nie tylko filmik, bo o tym jeszcze za chwilę powiem. Ale to, że nas jest mało, to powoduje no po prostu, że stawki rosną. To jest ok, ale fajnie by było mieć więcej DevOpsów, bo im więcej ludzi, tym więcej jest doświadczeń. Jesteśmy różni, mamy różny pogląd na świat, mamy różne charaktery, różne predyspozycje. Tak czy siak DevOpsów jest mało. Przyczyn tego z kolei może być dużo, bo często DevOpsi wywodzą się albo właśnie jako administratorzy, jako Linuxowi specjaliści od cloudu i tak dalej. Ale nie będę wchodzić tutaj głęboko, bo to zostawię na później, to jest bardzo ciekawy temat. Tak czy siak, jest nas mało, fajnie jakby było więcej, ale możemy to, że tak powiem, wykorzystać na swoją korzyść, kształcić się dalej, no i korzystać z życia i z tego, że mamy takie fajne perspektywy. Ostatni, piąty punkt wynika z tego, że nie ma formalnego kształcenia ludzi od DevOpsu. To znaczy na uczelniach, po uczelniach wychodzi bardzo dużo ludzi, którzy znają bardzo dobrze, przynajmniej teoretycznie, rzeczy potrzebne do wykonywania zawodu programisty. Uczą się języków, uczą się różnych rzeczy związanych właśnie z zostaniem software engineer, ale nie wychodzą z uczelni ludzie, którzy mogą zostać DevOpsami. Bo właśnie brakuje takiego formalnego wykształcenia, brakuje dobrych materiałów, dobrych źródeł wiedzy. Ta wiedza jest rozproszona. Na przykład, żeby zostać dobrym cloud architektem, inżynierem, trzeba wybrać sobie najlepiej ścieżkę, czy też dostawcę i tam się na przykład certyfikować. Ale generalnie jest to rozproszone. Nie ma takich dobrych źródeł. Teraz powstaje coraz więcej, ale wciąż jest to ciężkie. Ciężko jest się wyedukować, zdobyć odpowiednią wiedzę i ją utrzymywać, aby tym DevOpsem zostać, aby w ogóle iść dalej. I to jest moim zdaniem też fundament, jeśli chodzi o to, dlaczego jest nas mało i jak możemy to zmienić. I to tyle, co chciałem powiedzieć o dużych zarobkach DevOps. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Napisz mi pod komentarzem, co o tym myślisz, czy to bzdura, czy może to, co powiedziałem, to są tylko wymysły. Ja ci mogę powiedzieć, że tak nie jest. Rozmawiam z wieloma firmami, widzę, jak wygląda rynek. No i muszę powiedzieć, że naprawdę perspektywy są bardzo fajne. Ale tym nie chcę koniecznie zakończyć, bo mam dla ciebie ważną informację, myślę.
Bo może chcesz dołączyć do tego grona i zacząć pracę, czy zacząć swoją karierę, czy zmienić swoją karierę w najciekawszym według mnie obszarze w IT, a może już zajmujesz się DevOpsem i potrzebujesz miejsca, w którym możesz się inspirować, miejsca, w którym zdobędziesz ciekawe informacje i coś pomoże w twojej karierze? To świetnie, bo tak się składa, że wystartowałem z moim newsletterem. Będę w nim poruszał głównie właśnie obszary DevOpsowe. Zero ściemy, same konkrety. Będzie oczywiście dużo Kubernetesa, cloudu, kontenerów, nowości ze świata cloudnative, najlepszych praktyk i wszystkiego tego, co potrzeba, aby stać się ekspertem od DevOps. Zapisz się, korzystając z linku pod spodem, i rozwijaj swoją karierę. Zostań specjalistą, których wciąż brakuje. Zostań po prostu jednym z nas, wysoko cenionym ekspertem od DevOps.